Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Pamiętacie, co działo się wczoraj? Oczywiście, było otwarcie LEGO Store'a w Poznaniu. I już jest dzień po, kiedy ochłonąłem, kiedy mogłem dokładnie przejrzeć swoje zakupy, ponieważ tam było wszystko tak robione spontanicznie, dużo zestawów przed nosem znikało, o tym też trzeba pamiętać, dlatego czy te zakupy były udane? Myślę, że tak, ale niektóre rzeczy musiałem dokupywać po prostu pod te gratisy, bo też cen nie znaliśmy dokładnych. Zresztą zaraz zobaczycie to też w dalszej części odcinka. Było super spotkanie z widzami, jak i z innymi LEGO-tuberami. Mogliśmy się powymieniać swoimi spostrzeżeniami na temat LEGO. Mogliśmy ogólnie porozmawiać o duńskich klockach. Było naprawdę świetnie. Super emocje. Zresztą, jeżeli nie oglądaliście jeszcze filmu, na którym prezentowałem Wam właśnie z mojej perspektywy otwarcie LEGO Store'a w Poznaniu, to koniecznie Was tam zapraszam. Macie tutaj, czy tutaj w prawym górnym rogu ten film w karcie. Dlatego myślę, że teraz bez przedłużania zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję. No i zobaczmy te dwie torby i jeszcze jedną mniejszą. Jesteście ciekawi, od której zaczynamy? Myślę, że zaczniemy od zakupów Star Wars, ponieważ na nich moje zakupy głównie były oparte, chociaż znalazła się też jeszcze torba z innymi zestawami, nie z serii LEGO Star Wars, dlatego postawmy ją tutaj. Mam świadomość tego, że pewnie zajmuje cały kadr, ale wyciągnijmy i zobaczmy. Myślę, że na początku możemy zacząć od gratisów. Oczywiście, jeżeli oglądacie mnie na bieżąco, to wiecie, że jednym z tych gratisów jest gratis AT-ST za 185 zł. To nie jest jakiś strzał w dziesiątkę, bo w internecie sprawdzałem, że ten gratis chodzi w okolicach 11 zł, może nawet mniej. Także to jest akurat taki gratis na pocieszenie. Zawsze dodatkowo jest ten gratis w swojej kolekcji, ale raczej postawię chyba go sobie na półkę, nawet nie będę tego otwierał, bo jest to garść klocków złączona losowo ze sobą. Czy jest jakiś piękny zestaw? Raczej nie, ale pamiętajcie, że to jest dopiero początek i jeszcze masa gratisów dzisiaj zobaczycie. Oprócz tego mega, mega, mega się zdziwiłem, ponieważ dostałem zestaw, którego totalnie się nie spodziewałem i do tego jest też kolejna historia, do której zaraz przejdziemy. No i tak, zanim powiem o tym zestawie, jeżeli byliście na otwarciu, jeżeli oglądaliście vlogi, to na pewno wiecie, o co chodzi, ale byłem tak prawie na powiedzmy 70% pewny, że ten gratis otrzymamy właśnie w Poznaniu. Tutaj mamy taki unikatowy nadruk z napisem Wrocław, to jest właśnie zestaw z Wrocławia. Byłem prawie pewien, że taki sam gratis dostaniemy w Poznaniu, co byłoby naprawdę prześwietną sprawą.
A tu klops. Dostaliśmy zaledwie żaglówkę od 415 zł, ale zawsze fajnie mieć ten gratis w swojej kolekcji. Jest to naprawdę świetny zestaw, jeszcze przedtem tego nie miałem. Ja mega, mega nastawiałem się właśnie na tą figurkę. Szkoda, że nie ma, ale i tak nie narzekam, ponieważ dzisiaj gratisy, które zdobyłem, były naprawdę cudowne. Czyli to jest drugi gratis, a to dopiero i tak to, co jeszcze wam powiem, to jest początek. Trzecim gratisem, tym razem po raz kolejny ze Star Warsów, mamy brelok i powiem wam szczerze, przepiękne opakowanie, już wam to pokazuję. Tak to się prezentuje, mamy przepiękne pudełko, świetnie to wygląda. Tutaj jeszcze mamy opisany ten produkt z tyłu. Tutaj mamy taki papierek, który możemy sobie gdzieś tam odłożyć. No i brelok prezentuje się niesamowicie, naprawdę przepięknie, ale to dopiero początek, bo zobaczcie, w takiej pozycji on został podany, ale jeżeli go tutaj wyjmiemy z tego pudełeczka, to zobaczcie, świetnie wygrawerowane napisy, mamy LEGO Star Wars, tutaj również logowanie VIP, super to wygląda, naprawdę jestem mega podekscytowany, że mam ten brelok i myślę, że to będzie taki najdroższy z tych gratisów, z tego względu, że to jest taki unikatowy gratis właśnie na 4 maja, czyli oczywiście Dzień Star Wars, to jest super gadżet i bardzo cieszę się, że udało mi się go zdobyć. No i oczywiście trzecim gratisem, również zapowiadanym, była, uwaga, kuchnia Larsów, którą udało mi się zdobyć. I jeżeli wydałeś 740 zł, tam chyba u mnie było 800 coś, z kawałkiem chyba 809, no to dostajesz wszystkie te 4 gratisy, co jest naprawdę świetną sprawą. Ale jeszcze piąty gratis czeka w torbie, także oczywiście zaraz do niego przejdziemy. Świetna kuchnia Larsów, taka dioramka, przepięknie to wygląda, tyle, że tak naprawdę jedynym elementem unikatowym w tym secie jest tors. Czy jest to jakiś bardzo zestaw, który urywa wiadomo co? Może nie, ale fajnie po raz kolejny, że taki zestaw znajduje się w mojej kolekcji. Jest on typowo kolekcjonerski. Wydaje mi się, że jak już otworzymy ten zestaw, to on tak naprawdę traci na wartości, bo takie elementy myślę, że większość z Was ma w swoim domu, także ja raczej nie będę go otwierał, jeżeli będę chciał, to najwyżej dokupię sobie jakieś brakujące elementy i sam go zbuduję, chociaż też wątpię, bo coś takiego raczej w tych klimatach, na przykład jakbym chciał wykorzystać do modularów, jest to takie bardzo, bardzo kosmiczne, chociaż fajne, fajne wyposażenie i to trzeba oddać. I w środę wieczorem wiedziałem, że te gratisy na 100% zgarnę, ale to, co działo się w LEGO Store, totalnie się tego nie spodziewałem. Nie wierzyłem, że coś takiego się wydarzy. I uwaga, oprócz tych czterech prześwietnych gratisów dostałem jeszcze Kapsułę Dartha Vadera z 2018 roku. Myślę, że tak w kolejce byłem na 120 miejscu, a podobno te gratisy miały być rozdawane od 100 miejsc, bo tam były rozdawane numerki i miało być na początku tak, że jeżeli dałeś numerek przy kasie, to wtedy oni ci ten gratis dawali. I oczywiście trzeba było coś kupić ze Star Warsu, dlatego tutaj się wszystko łapało. Super zestaw i z tego, co teraz widziałem w internecie, 180 zł. Ja oczywiście go nie otwieram, albo sobie zostawię gdzieś na półkę, żeby on godnie reprezentował moją kolekcję klocków, albo, prawda, za kilka lat sprzedam, gdy ten zestaw osiągnie szczyt swojej ceny. Ja jestem mega podekscytowany, że mam ten zestaw w swojej kolekcji, bo niby to jest zwykły poliwak, ale jednak za tym garścią klocków kryje się 180 zł w tym momencie. Jestem mega podekscytowany. Jestem ciekaw, czy wszyscy dostali właśnie ten gratis, ponieważ ja przed sklepem pani powiedziała mi, że to jest jednak dla dzieci, także tak naprawdę nie wiedziałem, czy to dostanę. Ostatecznie udało się ten zestaw dostać. Mam świadomość tego, że pewnie nie wszyscy dostali, na przykład jeżeli przyszli później, ale ja jestem mega podekscytowany i bardzo, bardzo się cieszę, że ten zestaw udało mi się zdobyć. I jeszcze zapytam Was, piszcie w komentarzach, komu udało się zgarnąć ten poliwak, bo jest naprawdę cudowny. Ale pamiętajcie, widzowie, to są dopiero gratisy, a w tej torbie kryją się jeszcze zestawy, które musiałem zakupić, żeby otrzymać te aż 5 gratisów w jednym zakupie. Czajcie to! 5 gratisów w jednym zakupie! Także odsuńmy na chwilę te gratisy i zobaczcie. Na początku najmniejszym zestawem będzie atak czarnych szturmowców Super Set. I tutaj powiem Wam szczerze, że trochę naciągane. Już Wam to zresztą wytłumaczę, bo tutaj uszykowałem sobie kartkę dzień przed wyjazdem, jakie zestawy chcę zakupić. No i okazało się, że tylko jeden zestaw był na tej liście. Chciałem oczywiście kupić BrickHeadsy Ahsoki, chciałem kupić kuźnię, chciałem kupić czołg bojowy Republiki. Ten zestaw schodził tak szybko, zresztą kuźnia też, której ostatecznie nie udało mi się kupić i właśnie tego czołgu też. Ahsoki chyba w ogóle nawet na stanie nie było. Potem wypisałem sobie dioramę, która znajduje się, już tam dam taki spoiler, znajduje się u mnie w torbie. Myśliwca też nie było takiego niebieskiego, możecie kojarzyć. No i komnaty medytacyjnej, którą sobie wypisałem, również niestety nie było. Dlatego musiałem w sklepie improwizować, nie wiedziałem dokładnie, co kupić, ale ostatecznie właśnie padło na ten secik za, jeżeli się nie mylę, 130 zł bez jednego grosza. Bardzo fajny set, trzeba przyznać. Świetne figurki, naprawdę robi to wrażenie, ale pamiętajcie, że to jest dopiero początek.
O tym też nie możemy zapominać, to jest dopiero pierwszy set z tej wielkiej torby. A drugim setem z tej wielkiej torby będzie, uwaga, X-Wing, którego już posiadam w swojej kolekcji. Ale no musiałem improwizować właśnie w sklepie, także tutaj bez zbędnego gadania X-Wing już się kiedyś u mnie pojawił na holu. Prześwietne figurki, prześwietna konstrukcja, też widziałem, że bardzo, bardzo dużo osób kupowało tego X-Winga, ponieważ z dostępnością tego zestawu jest dosyć średnio. No i to, co już mówiłem, oczywiście diorama przepiękna, ostatecznie zdecydowałem się na ten model, ponieważ to jest taka akcja z filmu, którą ja osobiście bardzo, bardzo dobrze kojarzę i bardzo mi się miło wspomina, także nie wiem, czy w końcu ten zestaw otworzę. Fajnie, że mam właśnie ten zestaw u siebie, będzie on godnie prezentował się w mojej kolekcji. Raczej to jest taki zestaw po raz kolejny kolekcjonerski. Ja nie jestem jakimś mega ultra fanem Star Warsów, oczywiście oglądałem, ale ta scena na pewno zapadła mi w pamięć. Dlatego teraz zróbmy krótkie cięcie, bo to już ta torba jest pusta. No i zróbmy teraz czystkę, także... A jako że byłem z moją siostrą, czekaliśmy te 3,5 godziny w kolejce, to udało mi się również zrobić kolejny zakup. Dlatego również tutaj znajduje się kolejna duża torba z LEGO Store'a. Tutaj mniejsza, ponieważ zrobiłem zakup jedynie 415 zł, żeby zdobyć po raz kolejny drugą żaglówkę. Także tutaj te żaglówki mam dwie w swojej kolekcji. Dlatego no tutaj możemy sobie na razie położyć, już o niej nie będę akurat mówił. No i następnym, może od mniejszych rzeczy zacznijmy, jest Birte Mini. Skompletowałem sobie trochę Wiedźmę, trochę mariachi, trochę rycerza. Ja Wam teraz to pokażę, byście mogli sobie zobaczyć, co tam u mnie będzie. Może opening tego pojawi się na shortsie. Bardzo fajny pakiet. Szkoda, że nie było rycerzy, bo samego rycerza udało mi się skompletować jedynie połowę. Lećmy dalej. I mamy saszetkę z Muppetów. Jeszcze nie kupowałem dużej ilości, postanowiłem tak na pamiątkę sobie kupić jedną sztukę. Prawdopodobnie też na jakimś shortcie może się pojawić. Także tutaj saszetka z Muppetów, niby nic wielkiego, a jednak zawsze to cieszy. No i uwaga, następnym zestawem tego, co się totalnie nie spodziewałem i tego, co mówiłem Wam na holu, że to właśnie zamierzam kupić. I ostatecznie padło właśnie na ten set Batmobile Tumbler. Totalnie nie spodziewałem się, że będzie dostępny w LEGO Store. Już miał ten set być wycofany, na szczęście udało mi się go zakupić. Set mi osobiście bardzo, bardzo się podoba i tutaj akurat prawdopodobnie go otworzę. Ja jestem wielkim fanem Batmana i na pewno tam gdzieś na półce będzie już jako otwarty, złożony stał. Także też recenzji po części możecie się spodziewać. Lećmy dalej.
I tutaj fajnie, że pojawił się ten zestaw właśnie w LEGO Store. Też długo na niego czekałem, to już właśnie ostatni zestaw z tej torby. Fit Championsy, Fordy. Dwa świetne, jeden terenowy, drugi sportowy, niebieski, czerwono-czarny. Super dwa samochody. Mega czekałem na ten zestaw, nigdzie go nie mogłem dorwać. No oczywiście z prostych powodów. Nie był go ani na stronie LEGO, ani rzadko właśnie pojawił się w LEGO Store'ach, dlatego tutaj do swojej kolekcji postanowiłem ten zestaw zakupić. Zresztą jest bardzo rzadki, dlatego też wydaje mi się, że jest to jak najbardziej udany zestaw, a też właśnie w LEGO Store widziałem, że duża część osób go kupowała. Wszystko znikło, no i zobaczmy teraz, co kryje się w trzeciej, najmniejszej torbie. I tutaj powiem Wam szczerze, że zostało już ten zakup robiony na szybko, po raz trzeci, to jest już trzeci zakup, trochę mi z klikiem, ponieważ nie zauważyłem jednego zestawu, na którego bardzo, bardzo długo polowałem. I pewnie zapytacie, co kryje się w tej torbie. I dzięki uprzejmości jednemu z moich widzów udało się upolować zestaw, na który bardzo, bardzo długo czekałem. A jest nim, uwaga, uwaga, akcesory pack Obrona Hoth. Świetny set, długo, bardzo długo na niego polowałem. Jeżeli on pojawiał się w jednym miejscu, to w masakrycznie szybkim tempie znikał. Dosłownie chyba każdy go brał. Super, świetnie, że udało mi się go upolować. Jestem mega, mega szczęśliwy, że udało mi się właśnie zgarnąć tą obronę Hoth. Jest to jedyny zestaw z tej torby, ale dlaczego jej nie zdejmuję? Ponieważ znajduje się tutaj kolejny gratis i uwaga, i uwaga! Kapsuła Dartha Vadera numer 2. Udało mi się takie zestawy upolować dwa, z tego względu, że była ze mną moja siostra. Mega, mega udane zakupy i to jest kolejny zestaw, właśnie ten sam, dlatego już tutaj więcej nie będziemy o nim mówić, bo wszystko o nim wiecie. Mała torba, ale jak opłacalna. Zobaczcie, ten akcesory pack, kupiłem go za 70 zł bez jednego grosza, a okazuje się, że on kosztuje 120 zł w internecie. No i tutaj kolejny ten gratis 180 zł, co jest naprawdę totalną masakrą. A to, co mi się udało zobaczyć, jeden z moich widzów kupił dosłownie brelok Jody za 15 czy tam 20 zł i tutaj od ręki dostał właśnie tą kapsułę Dartha Vadera. Super zakupy, pamiętajcie, żeby przyjeżdżać na otwarcia LEGO Store'ów, ponieważ warto, bo możecie zgarnąć tak świetne gratisy. No i takie rzadkości mogą trafić właśnie do waszej kolekcji. Ja totalnie nigdy się nie spodziewałem, że ten zestaw trafi właśnie w moje ręce. Ale to nie było zwykłe 3,5 godziny stania w kolejce. Czy chcecie zobaczyć, co jeszcze udało mi się upolować? Podczas tych 3,5 godzin rozmawialiśmy oczywiście z widzami, czy też z innymi LEGOtuberami. No i udało mi się zgarnąć ile brików, zapytacie? Dokładnie ich nie liczyłem, ale tak na oko No powiedziałbym, że z 30 udało mi się taki rządek brików zdobyć. Oczywiście ja wziąłem całą garść, żeby jak najwięcej, bo co, ja jestem Polakiem, jak za darmo to oczywiście trzeba brać. Także tyle brików udało mi się zdobyć, ale to nie koniec, ponieważ jeszcze chłopaki z grupy Let's Go Build rozdawali takie prześwietne, mi się udało właśnie w takim turkusowym kolorze. Świetnie, to jest w ogóle robione na drukarce 3D, super to wygląda, mamy nawet wygrawerowane Lego. Naprawdę robi to wielkie wrażenie, a na koniec, uwaga, jak obrócimy, naklejka Let's Go Build. Super, kolejny gadżet, mega się cieszę na to otwarcie, mega się cieszę również, że wreszcie LEGO Store pojawił się w Poznaniu, bo teraz od ręki dosłownie będę miał nowe klocki. Dziś trochę dłuższy odcinek, ponieważ szczegółowo chciałem przedstawić Wam zestawy, które dzisiaj udało mi się zdobyć. Wyszło ich naprawdę sporo, za co mega Wam dziękuję za oglądanie. Jeżeli dotrwaliście do tego momentu, to zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję. No i oczywiście w komentarzu napiszcie słowo zakupy. Tak na dobre zakończenie dzisiejszego filmu. Ja już dziękuję Wam za oglądanie, widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!